Twój związek przeżywa trudności, jest w nim coraz mniej radości, często odczuwasz przykrości, sama sam już nie masz pewności, pogrążeni w bezradności, pozbawieni godności, tkwiący w bezsilności. Mam złe i dobre nowiny, jak on czy ona wciąż pije, to nie z twojej winy. Masz jednak moc, by nie męczyć się co noc. Uciekaj od potwora, tam już nic się nie zmieni, nawet tej tysięcznej niedzieli. Ciągle kłamie, obiecuje, gorzkim jadem manipuluje. Kochanie, od jutra nie piję, od poniedziałku przestanę. I tak od paru lat wciąż jedna z drugim kłamie. Ach, szkoda gadać. Lepiej samemu se życie układać. Pamiętaj, przyjacielu, dam ci jedną radę. Tam, gdzie jest picie, tam nie ma szacunku. A tam, gdzie nie ma szacunku, tam również nie ma miłości. Ciągle wszystko jest w byle jakości. Życzę wszystkim szacunku, bez tego cholernego trunku. Nie ma się co męczyć. Lepiej samemu niż z pijakiem. Lepiej samemu niż z byle kim. Z pijaczką. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.